Cześć wodniki, Agnieszka Sovilo z tej strony. Położę dla Was runki na e, sierpień dwa tysiące dwudziesty pierwszy i zobaczymy sobie, co tam będzie słychać u Was. Pod filmikiem macie e, numer telefonu do mnie i e, najlepiej się ze mną kontaktować przez WhatsApp, dlatego że jest najszybsza odpowiedź moja. E, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, poproszę o łapkę w górę i poproszę o subskrypcję. A teraz już sobie zobaczymy. Sierpień dwa tysiące dwudziesty pierwszy, wodniki. Co dla wodników tutaj? Hmm, tak, nowe współprace, nowe partnerstwa, nowe, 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 nowe. No zobaczymy. Zobaczmy sobie, jak bardzo nowe. Mhm. O co to tutaj za burze jakieś straszliwe są? Dobrze, zobaczmy. Mhm. E, to znaczy tak, podejrzewam, że to będzie bardzo krótkie czytanie, dlatego że pierwsza rzecz, która wynika z tych run, jest pokazane, że wy się macie skupić przede wszystkim na sprawach e, wszelkiej maści zarabiania pieniędzy, spraw zawodowych, spraw pogłębiania wiedzy, swoich umiejętności, szkoleń, doszkalania się. W pewien sposób jest tutaj masa obowiązków pokazana. To jest taki etap, gdzie generalnie wodnik może mieć bardzo mało czasu, być może, że może chcieć mieć mało czasu na wszelkie inne sprawy. I teraz tak, y, dziwnie to wygląda, bo z jednej strony macie fenomenalne karty na sprawy zawodowe, karierę, na biznesy, na różne tego typu rzeczy, które są pokazane jako wymagające od Was większej mobilizacji, większego skupienia, koncentracji i takiego mm, zdyscyplinowania, ale takiego pilnego bardzo, takiego starania się. I teraz, co jest ciekawe, z drugiej strony natomiast będziecie musiały uważać w miesiącu sierpniu na wszelkie sprawy dotyczące um, pomocnych ludzi, przemieszczania się, podróży, tego typu rzeczy, znajomości, klientów i tak dalej. Bardzo ostrożnie podchodzić do wszelkich spraw, które Wy możecie napinać, które w jakiś sposób Wy możecie powodować, że jest eskalacja emocji, że jest eskalacja konfliktu na przykład, że jest coś na siłę robione, że coś się dzieje takiego, co wprowadza dyskomfort właśnie w relacjach ogólnoludzkich. Na to będziecie musiały zwrócić uwagę. Teraz tak, z dziećmi ja nie mam tutaj żadnych problemów. To tak jakby albo wasze dzieci po prostu są już na tyle rezolutne, na tyle mądre, na tyle dojrzałe, że i faktycznie takie, to może być młodsze rodzeństwo, ale jakby zajęte budowaniem swojej przestrzeni, zajęte swoimi też tutaj widać miłościami, jakimiś romansami, tego typu rzeczami i to należy zostawić. Nie, nie w pewien sposób tego nie ruszać, zająć się sobą, faktycznie zająć się pracą, bo ona jest tutaj pokazana jako możliwość. To jest ciężka praca tutaj pokazana, bardzo ciężka praca. Bardzo ciężki będzie ten miesiąc sierpień, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe. Ja jeszcze jedną rzecz sobie tutaj zobaczę.
Mm. To jest też taki okres, jakbyś był w wodniku sprawdzany na wszystkie możliwe sposoby, jakbyś był pod, na, na, pod lupą, jakby ktoś ci się przyglądał, jakby w pewien sposób, no, jakbyś zdawał egzamin. No, kto wie, może niektóre z Was faktycznie jakiś egzamin zdają. Teraz tak, w rodzinie skomplikowane nie, nieporozumienia, w ogóle sytuacje jakieś takie skrajne, takie, tu jest też taka blokada, że tak powiem, w sprawach rodzinnych, tak jakby ktoś zwrócić uwagę na sprawy mieszkania, na sprawy domu, na sprawy generalnie rzecz biorąc tego, co się nazywa miejscem zamieszkania, w którym, że tak powiem, być może, że nie chcecie być albo nie, nie powinniście być, że tak powiem. Jeżeli niektóre z Was mają gdzieś tam w głowie, zmieńmy coś, no to tu się pokazuje, że należałoby zmienić albo być w takim miejscu, które jest bardziej bezpieczne, które jest bardziej takie mniej surowe, być może, być może, że chodzi o otoczenie na przykład, nie wiem, twoich sąsiadów albo kogoś takiego. Także i do trzech miesięcy i tak będą zmiany tutaj u wodników. Tak, ja wiem, że ja na sierpień czytam, ja to wiem. U tych wodników będą zmiany, jeżeli chodzi o mieszkanie, jeżeli chodzi o pewne miejsca nawet zamieszkania. Teraz tak, jeżeli chodzi o sprawy związków, ja mam tutaj bardzo dużo pracy nad związkami. Ja mam tutaj bardzo dużo, to jest wymagająca energia. To jest energia, która mówi krótko i tematycznie. Nie ma bata, muszę się nauczyć pewnych rzeczy, jeżeli chodzi o związek. Być może, że niektóre z Was będą się uczyły na nowo swojej partnerki, czy tam swojego partnera, na nowo w ogóle te relacje układać. Być może, że to, to się pokazuje jako jakieś, nie wiem, terapie, jakieś możliwości właśnie bycia w tego, w tego typu miejscach, jakieś mediacje, jakieś sprawy jakby po izolacji, że tak powiem, po rozstaniach, po, po nie wiem, po jakichś separacjach i tak dalej, powrotu do pewnych e, e, sytuacji na nowo, jakby ich w ogóle wylewania fundamentów pod nie, tak? Uczenia się właśnie, w jaki sposób funkcjonować. Niektóre z Was mogą dojść do wniosku po prostu, że, że czas sfinalizować coś, <laughs> po prostu najnormalniej w świecie. Teraz tak, to omówiłam, to omówiłam, to omówiłam. Dobrze, zajmijmy się zdrowiem i teraz tak, wszystko, co jest związane z kręgosłupem, ze stopami, z nogami, z udami, z biodrami, tutaj się pokazuje konieczność, że tak powiem, zadbania o to. Nie przeciążać się <clears throat> w żaden sposób. Zwrócić uwagę też na jakieś sprawy wyskokowe, tego typu rzeczy, które mogą zmieniać percepcję, to tutaj się pokazuje jako no, niebezpieczne w tym czasie, tak? Jakby też w pewien sposób musisz mieć jasny umysł do tego, żeby faktycznie funkcjonować, żeby ta praca poszła dobrze, żeby się, bo niektóre z Was są pokazane jako osoby, które będą się z kimś konkurować w pracy, z kimś generalnie rzecz biorąc się zmagać na zasadzie konkurencji jak na zawodach, tak, żeby być może o stanowisko, o stołek, o, o utrzymanie się w pracy i tak dalej. Dlatego musisz mieć czysty umysł, wysypianie się, bo tu jest najważniejsza rzecz pokazana, blokady w śnie, Można uzupełnić odpowiednim, uzupełnić, zniwelować, że tak powiem, odpowiednim wysiłkiem fizycznym, zdrowym odżywianiem się, funkcjonowaniem tak jak należy. Jeżeli chodzi o singli, sobie zobaczmy, bo no, co się, to znaczy, może w ten sposób, dobrze? To, co się zacznie w, w lipcu, a przejdzie na sierpień, to z wrześniem tego już nie ma, a już to już, a już jest po, w takich, naprawdę, to już trzeba powiedzieć, że to, to by trzeba było się bardzo namęczyć, żeby to do września w ogóle przetrwało. I teraz sytuacja wygląda tak, że dla niektórych z Was pokazuje się szybki strzał na zasadzie poznania kogoś, wejścia w relację, w romans, jakąś nową znajomość, zauważenie, że to jest kompletna toksyka i wyjście z tego w, po prostu w kurs galopkiem, że tak powiem, i wejście w nową relację, która, tylko mówię o singlach, które już faktycznie mają poczyszczone pewne rzeczy i, i nie, nie łkają tam, nie płaczą i tak dalej, i tak dalej. I wejście w nową, bezpieczną, fajną znajomość, taką, gdzie jest dużo opiekuńczości, jest dużo zrozumienia, dużo fajnych sytuacji takich radosnych, takiego i poczucia humoru, i szacunku. Takie fajne to jest wszystko. Także, także nie powiem, żeby ten miesiąc miał być zły. Mm, powrociki, powrociki. No dobrze, no powrociki będą, powrociki będą. Nie wiem, tutaj będą chodzić niektórzy koło siebie jak takie pajace, jak takie, nie wiem, takie, takie, no ja nie wiem, no w kółko, jak będą się kręcić jak, jak kot dookoła swojego ogona, że tak powiem, i, i kręcić się, kręcić się, godzić się, znowuż nie, nie, nie godzić się, za chwilę milczeć, ciszeć. Tu, jeżeli chodzi o powroty jakiekolwiek, związki tutaj, to karty pokazują, że w efekcie końcowym i tak powrót będzie. I tak powrót będzie, no. I to też powtarzam, te z Was, które no, miały przyjemność się rozstać w lipcu. No. W lipcu ewentualnie miały przyjemność, w cudzysłowie oczywiście, w październiku, przełom października mniej więcej, wrzesień, październik, listopad tamtego roku, miały przyjemność się rozstać z kimś, ale cały czas gdzieś krążyli koło siebie, cały czas gdzieś tam ktoś, gdzieś i w ogóle, tu się spotykali, tam się w towarzystwie, w firmie, gdzieś tam i tak dalej. Jest bardzo prawdopodobne, że te z wodników będą wracać do swoich byłych partnerów sprzed długiego czasu. Co z tego wyjdzie? No, jedna z osób musi, że tak powiem, pokazać klasę, pokazać, że nie jest gówniarą czy tam gówniarzem nieprzytomnym i będzie wszystko dobrze. Zobaczmy sobie teraz, co dalej.
Co dalej? Dla wodników jaka rada? Albo jakie rzeczy? A tu spadłaś? No dobrze. No zobaczmy. Mhm. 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 No dobrze. No więc tak, Skorpion, Koziorożec to są najbardziej pomocne osoby y, tak naprawdę w tych miesiącach. I teraz tak, nie wiedzieć dlaczego, ale przede wszystkim Skorpion, Koziorożec i Strzelec, bądź jakiś znak ognisty. To są najbardziej pomocne osoby w tym miesiącu, na to zwrócić uwagę. Teraz tak, jeżeli będzie możliwość w jakikolwiek sposób, i tu mówię do wodników, które będą być może przyjmować w sierpniu nową pracę, że tak powiem, albo szukają pracy nowej, mają jakieś oferty i tak dalej. Karty pokazują, że należy wybrać pracę wbrew pozorom, która będzie z dojazdem. Jeżeli macie taką zagwozdkę, podobne na przykład pieniądze, podobne warunki pracy i tak dalej, to karty pokazują, że ta praca, która będzie z dojazdem, będzie dla Was o wiele korzystniejsza. I teraz wbrew pozorom, ale nie wiedzieć dlaczego do końca, to będzie się wiązało, ta praca jest dla Was lepsza ze względu na o wiele większy rozwój, ale co jest ciekawe, nie tylko w pracy. Tylko chodzi o to, że poprzez jakby ten dojazd, to przemieszczanie się, być może to macie pracę stacjonarną i w podróży, tak? No to wybrać pracę w podróży. Poprzez to będziecie poznawać nowych ludzi, macie możliwość naprawdę wejść w fajne towarzystwo. Pewne dobre zbiegi okoliczności zaczną się dziać w Twoim życiu, wodniku. Także jeżeli masz wybór, proszę uprzejmie, runy Ci tutaj radzą to, co radzą. Wbrew pozorom em, pokazują, że też nie wiedzieć dlaczego, e, najgorszym, że tak powiem, kryterium doboru pracy dla tych z Was, które szukają bądź chcą zmieniać pracę, będzie tak naprawdę to, ile będziecie zarabiać. Także proszę wziąć pod uwagę to. Ja Wam daję buziaka, trzymajcie się cieplutko, bardzo Was proszę, zadbajcie o zdrowie. No i do pracy, rodacy. Buziaczki, do zobaczenia we wrześniu albo na prywatnych czytaniach, prawda? Buźka, pa.